Piękna, mądra, odważna kobieto, witaj w Life English z Ewą Chylińską. Dziś porównam dwa czasy, PresentContinuous, PresentSimple. To są dwa czasy teraźniejsze, mówiące trochę inaczej o teraźniejszości. PresentContinuous odpowiada na pytanie What are you doing now? Co robisz teraz w tym momencie? I am sitting, I am playing with my hands, I am talking to you, I am teaching English. What about you? What are you doing? A czym Wy zajmujecie się teraz w tym momencie? Ewentualnie jesteście w trakcie czegoś. Are you reading a book? Czytacie może jakąś fajną książkę? To taka moja rada. Większość moich polskich uczennic nadużywa tego czasu. PresentContinuous. Pojawia się on znacznie zbyt często w ich wypowiedziach, także starajcie się zbyt często z niego nie korzystać. What are you doing now? Co robicie teraz w tym momencie? Albo jeżeli jesteście w trakcie czegoś. What are you doing now? PresentContinuous. PresentSimple jest też czasem teraźniejszym. Niby simple, not so simple moim zdaniem, ale to może w innym odcinku opowiem o tym czasie prostym, który nie jest do końca taki prosty. PresentSimple. What do you do? What do you do? Czym się zajmujesz? Co porabiasz? Co robisz regularnie? Do you work? Do you work at home? Do you go to work every day? Czy codziennie wstajesz rano do pracy i jedziesz? Czy pracujesz z domu? Do you have children? Do you have a dog? Masz może dzieci albo psa? What do you do? Czym się zajmujesz? Czyli to jest coś, co robimy regularnie. Może być codziennie, może być dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu. Trzeba uważać z palcami. What do you do? Czym się zajmujesz? What are you doing? What do you do? Postaraj się teraz odpowiedzieć sobie na te pytania. Pamiętając o tym, że w PresentContinuous zdanie wygląda trochę inaczej. Mamy I am, czyli osoba, potem to be, I am i potem mamy czasownik z końcówką ing. I am speaking, I am sitting, I am drinking water. What do you do? Czym się zajmujesz? Mamy osobę, I i czasownik w formie podstawowej. I work, I go to school, I look after kids. Opiekuję się dziećmi. What are you doing and what do you do? Sprawdź, czy potrafisz. Pięć zdań, odpowiedz pięcioma zdaniami. What are you doing and what do you do?
I hope you enjoyed it. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Obiecuję, że w następnym odcinku trochę więcej gramatyki. Jest naprawdę prosta. Dla nas Polek, które opanowałyśmy najtrudniejszy język świata, angielski, to bułka z masłem. Thanks so much. Remember to support me. Pamiętajcie, żeby mnie wspierać. Bye!